Dzień dobry, Marta z tej strony, Marta Omachel. Słuchajcie, dzisiaj mm, zainspirowałam się sama swoją osobą. <laughs> Zazwyczaj szukam inspiracji w innych ludziach, w, w różnych mentorach, w fajnych, um, mądrych osobach, a dzisiaj um, ta inspiracja idzie prosto ode mnie, ponieważ przeglądnęłam sobie jedno z moich kont na, e, na Facebooku, starych, starych kont, które miałam, znaczy mam, tylko takie nieaktywne. I, a, i tak zeszłam aż chyba do dwa tysiące szesnastego roku e, i chciałabym się z Wami podzielić. A, zrobiłam sobie screenshoty, zrobiłam sobie zdjęcia pewnych wpisów, które, na który, na, przy których tak stanęłam na moment i tak ale super, kolejny wpis, ale fajnie, ale mądre słowa, skąd ja to umiałam, skąd ja już to wiedziałam yy, kilka lat wstecz. I, i chciałabym właśnie przytoczyć Wam tych siedem kilku, kilka wskazówek, które myślę, że pozwolą Ci ruszyć z miejsca. I ja wiem, że tutaj może, może akurat będę miała osoby słuchające, które współpracują już ze mną. Jeżeli mnie nie znacie, to nazywam się Marta Machel i um, pomagam kobietom stać się niezależne. Niezależne czasowo, finansowo. Zazwyczaj jest to dołączenie drugiej nogi biznesowej do tego, czym się zajmujemy. A zazwyczaj pracuję z osobami, które mają biznesy, które mają pracę na etat, które marzą zmian i o zmianach. I ja tu jestem, jest tutaj moja osoba, która pomaga taki biznes rozpocząć, taki, taki biznes, który może wiele zmienić. Ja i dzisiaj właśnie chciałabym Wam powiedzieć o takich siedmiu rzeczach, które zauważyłam, przeglądając te, te moje stare wpisy i przy których takie miałam aha, taki aha moment. Więc tak, po pierwsze zauważyłam, mój kot szaleje, mój kot po prostu szaleje tutaj. <laughs> Także wszystko, co słyszycie, to ten kot. Um, jak małe dziecko, jak malutkie dziecko, wiecie, uwagę potrzebuje, jak mama weźmie telefon. Więc wygląda to tak. Po pierwsze, co zauważyłam, za, y, pierwszą taką naszą barierą, dlaczego myślimy, że, dlaczego myślisz, że nie nadajesz się do pracy albo budowania takiego biznesu online, to bardzo często sobie mówimy, komu ja to przekażę, komu ja to przedstawię, gdzie ja znajdę klientów, gdzie ja znajdę partnerów biznesowych, czy ja mam coś wystarczającego, żeby um, przekazać innym osobom. To jest taka pierwsza taka myśl, komu ja mam to pokazać? Gdzie ja mam znaleźć, znaleźć ludzi, prawda?
I, i, i wiecie co? I to jest normalne, to jest, to jest taki standard, no nie, że po prostu tak większość z nas myśli. A i okazuje się, że patrząc na te zdjęcia, większość ludzi, którzy byli na tych moich starych zdjęciach, które przeglądałam, ich nie ma już blisko mnie. Ich nie ma, one, oni byli częścią mojego jakby sukcesu, budowania mojej kariery, pomocą w budowaniu mojej kariery, ale, ale nie ma ich wszystkich już, już koło mnie. Już to może nawet nie są moi klienci, nie są może osoby, które zaczęły budować ze mną biznes, ale zmieniły zdanie, ale różne tam sytuacje się zadziały i nie ma ich. A my często myślimy tu i teraz, że, że osoby, które mamy znajomych, dajmy na to w rodzinie, to są te osoby, które e, muszą nam dać taki, taką, taką, takie wsparcie, prawda? No fajnie by było, ale jak patrzę na lata wstecz, na to budowanie tego mojego biznesu, to naprawdę większość tych osób, które ze mną zaczynały, nie ma ich, nie ma. Także za, w życiu to jest tak, że ci ludzie pojawiają się po coś w naszym życiu w danym momencie, ale niekoniecznie wszyscy zostają przy tobie przez całe życie. Są chwile, prawdopodobnie jest jakiś powód, że akurat pojawiły się w naszym życiu, prawda? A, a później y, idą swoją drogą. Później znajdują się nowi ludzie, poznajesz nowych ludzi i może garstka z nich znowu zostanie na dłużej, ale znowu inną, idą swoją drogą. Także jeżeli masz takie bariery, że komu ja pokażę, komu ja przedstawię, to wiedz o tym, że, że, że to jest taki, takie wojsko maszerujące. Ci ludzie to jest takie wojsko maszerujące, które idzie. I tylko kilka tych osób, tak naprawdę patrząc przez lata, zostało ze mną na dłużej. Zostało ze mną na dłużej. I to jest bardzo ciekawe. Jest i on, czekajcie. Jest i kot. Jest i mango. Miau. Miau. No to, to jest taki pierwsza, to jest taka pierwsza wskazówka. Czekajcie. Pierwsza wskazówka. Druga wskazówka. Dzieci. Zauważyłam, zauważyłam właśnie przeglądając te wpisy, a były, były tam zdjęcia lata wstecz, kiedy ja na przykład siedzę sobie w kuchni a, i na przykład e, zrobiłam zdjęcia mojej Mai, mojemu Marcelowi, one były małe jeszcze wtedy I, i tak sobie pomyślałam, jakie to jest piękne w tym biznesie, że te dzieci potrafią, znaczy, że te część, dzieci są częścią tego biznesu i że dla większości jest, nie są one wymówką, że nie, bo mam dzieci, jestem zajęta, tylko dla większości kobiet te dzieci nasze są inspiracją. A, i, i właśnie tak potrzeba na to popatrzeć. A, i, I owszem, spędzamy dużo czasu na telefonie, bo spędzamy, ale tego można się nauczyć, to można zacząć kontrolować. Ale popatrzeć na całokształt znowu, tych kilka lat do przodu i na przykład na, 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 mo- na moim przykładzie, to jak zobaczyłam te małe dzieci moje na tych zdjęciach z dwa tysiące szesnastego roku, które tam układały sobie literki i dawały takie mi wsparcie, że na przykład, że mama może się zakwalifikować, wtedy była to pierwsza moja taka duża wycieczka do Grecji, to aż mi się łezka w oku zakręciła. Zobaczcie, jak dzieci potrafią a, wzrastać w tym, w takim, w takim dobrym mindset, że, że mama da radę. <laughs> Kurde, będę płakać. <laughs> Nie spodziewałam się płaczu tu dzisiaj i łez. Że mama da radę. Albo, yy, albo właśnie to, że, że staramy się być cały, cały czas lepszą wersją siebie. I te dzieci rosną z tym. I później yy, yy, no, ty zaczynasz być coraz lepsza, zaczynasz mieć coraz lepsze, zaczynasz mieć fajne efekty i, i te dzieci zaczynają może y, później podróżować z tobą y, na koszt firmy, bo zazwyczaj właśnie to mamy y, w branży networkmarketing, którą ja reprezentuję. Y, I, i one po prostu wzrastają w takiej atmosferze w domu, że wszystko jest możliwe, że, że mogą spełniać swoje marzenia, że mama spełnia marzenia, że mama pokonuje swoje bariery, że mimo czasami, że jest ciężko, to e, e, idziemy do przodu, nie załamujemy się, podnosimy się, idziemy dalej. Wygrana. Jak dla mnie to jest wygrana, wiedząc o tym, że dzieci w takiej atmosferze e, wyrastają w domu. To jest, myślę, że to jest super fundament dla nich na życie. Nieświadomie nawet tak naprawdę, nieświadomie, tylko patrząc, patrząc na to, jak a, akurat na przeglądając te wpisy. To jest druga wskazówka. Trzecia wskazówka jest to praca z ludźmi. Miałam tam wiele, miałam tam wiele zdjęć, które przeglądałam e, i, i na wielu jestem właśnie z wieloma ludźmi, których nie ma już koło mnie blisko. I, i pla- praca z ludźmi, ja bym to tak nazwała, że to jest szczęście, Ponieważ ka- od każdego można coś się nauczyć. Z niektórymi tworzysz przyjaźnie na zawsze, ale też jest to wyzwanie. Każdy ma swój humor, każdy ma lepsze dni, gorsze dni i praca z ludźmi jest, może, może być też wyzwaniem w pewnym momencie, momencie. I, i tutaj ja bym dodała do tego, że potrzeba nam nauczyć się pokory. W pracy z ludźmi potrzeba, potrzeba jest, potrzebna jest pokora, czyli wierzyć w siebie, mocno stąpać do przodu za swoimi marzeniami, za swoimi celami, ale mieć tą pokorę. Nie wywyższać się, nie przechwalać się, um, um, tr- każdego traktować tak samo, na równo um, i każdego traktować z szacunkiem. Ja bym to tak powiedziała, patrząc pod tych ludzi, pod te zdjęcia, które akurat y, mi się nasunęły. Ok, wskazówka numer cztery jest to, jest to to, że jeżeli ktoś chce nauczyć się z Was takiego stylu pracy, gdzie masz nielimitowany czas pracy, że Ty sobie wybierasz, czy teraz pracujesz, czy później, czy jutro, czy pojutrze, to jest marzenie, to jest wolność. Gdzie masz, gdzie masz pracę, którą, która nie limituje cię do twojego miejsca zamieszkania, to jest kolejna wolność. Kto nie chciałby móc poruszać się po całym świecie na swoich warunkach, o tak, bo zazwyczaj albo mamy szefa, albo mamy biznes, który nas trzyma w jednym miejscu i nie możemy, no nie, nie wiadomo jak sobie poszaleć i, i po prostu musimy wracać, bo albo nie mamy, albo po prostu nie mamy, no nie możemy za długo, bo klient, biznes może nam upaść, prawda? A na przykład to jest nasze główne źródło, źródło dochody, dochodu. A tutaj w tym, w tym naszym biznesie, w networku, to po pierwsze właśnie masz wolność czasową, masz wolność lokalizacji, lokacji, może tak to nazwa, nazwę. To jest po prostu wolność tego, że możesz pojechać sobie gdzie chcesz. Możesz jechać do Polski na dwa miesiące i sobie tam pracować kiedy chcesz. Jakie to jest mega! Um, gdzie nie musisz się martwić, że, że na przykład, no dobra, pojadę do Polski, ale tutaj na przykład w Stanach potrzebuję płacić sobie za dom, payment, czyli, czyli tą ratę, dajmy na to, no nie, ten kredyt, ale tu nie zarabiam. I jaka to jest świetna taka, um, świet, świetny sposób na to, że lecę do Polski na dwa miesiące, czy tam na trzy miesiące, czy nawet na pół roku, czy na rok. Tutaj mam kredyt, dajmy na to, ale tutaj mam dochód, który, który generuję online i sobie, i sobie spokojnie mogę na to pozwolić. Wiecie? To jest fajne. Więc tutaj co do tego chciałabym powiedzieć, że Nie nauczysz się takiego stylu pracy czytając. Nie nauczysz się robiąc przeróżne spektakulacje w głowie, co zrobić, jak zrobić, um, jak to ugryźć, co napisać, gdzie pójść, takie strategie, takie, <laughs> takie, takie przemyślenia twoje, a sporo ludzi tak robi. Um, i, I wygląda to tak, że kot. Ten kot, jakbyście tu widzieli, to byście nie uwierzyli. Jak w cyrku. Nie nauczysz się biznesu networkmarketing czytając, przyglądając się, robiąc strategię, tylko działając. I to jest bardzo ważna uwaga. Działając. Nie potrzebujesz być ekspertem, nie potrzebujesz znać wszystkiego na dzień dobry, ale potrzebujesz działać. Nauczysz się w praktyce. Tutaj tylko praktyką jesteś w stanie y, nauczyć się tego biznesu. Nie możesz na sucho mówić, myśleć bez działania. Nie wybuduje się tego biznesu bez praktyki. I patrząc na te moje zdjęcia, siedziałam tam na przykład y, na zdjęciu jednym z Sabinką Chrzan, pamiętam, i to były Sabinki początki i moje początki. I zgadnijcie co? Uczyłam ją planu marketingowego. A wiecie, jak ją uczyłam tego planu marketingowego? Sama się ucząc. Ja nie umiałam tego planu marketingowego. Ja musiałam siąść, nauczyć się sama, bo wiedziałam, że spotykam się w kafejce z Sabinką i Sabinka potrzebuje pomocy, żeby przedstawić jej plan marketingowy, jak się zarabia, ile się zarabia i takie wszystkie takie podstawowe rzeczy, no nie? Ja tego nie umiałam. <laughs> To jest ta praktyka, o której mówię. Nie umiałam, ale potrzebowałam się nauczyć, ponieważ osoba potrzebowała pomocy, żeby jej to przekazać, przedstawić. I takim sposobem, poprzez to, że ja nie umiałam, ale siadałam, nauczyłam się ile mogłam sama i później uczyłam innych, takim sposobem ja y, praktykowałam wiele tutaj rzeczy i y, sama się nauczyłam tego biznesu i nauczyłam też innych. Y, no tak. Kolejna wskazówka to jest uśmiech. Patrząc na te moje zdjęcia, każde to zdjęcie jest takie szczęśliwe, wiecie? Każde zdjęcie jest takie, z taką, taką, aż taka energia bije. Dlatego mówię, że dzisiaj jestem zainspirowana sama sobą. Że, ym, że to jest takie piękne. Ja, ja, ja żebym um, doszła do, tak jakby do osiągnięcia swoich celów, jakichś tam y, początkowych, ja, y, ja wcale nie miałam takiej łatwej drogi i szybkiej drogi. I wcale nie byłam osobą, która y, miała i po prostu, mm, no, e, która miała to szybko i łatwo. Nie. Ja sobie musiałam popracować tutaj dobrych parę lat, żeby uwierzyć w siebie, właśnie popraktykować, no nie? I, i miałam wiele łatwych dni, cięższych dni, ale zawsze towarzyszył mi ten uśmiech z tego, co widzę na social media. I taka fajna, dobra energia, taka, że he, jeszcze nie wiem jak, ale ja to zrobię. <laughs> Wiecie? He, nie umiem planu marketingowego, ale tutaj jest zdjęcie na social media i z Sabinką właśnie tutaj <laughs> testujemy ten plan marketingowy, bo jeszcze tak naprawdę same nie umiemy. Wiecie? I zawsze było właśnie takie, na, tym, na tych zdjęciach takie, he, pracuję z domu, no nie? I dziewczyny, odważcie się, bo naprawdę warto. I z takim wielkim uśmiechem, z taką, z taką pozytywną energią i um, z takim, jak wczoraj myśmy to mówiły tutaj z Marylką i z Kazią, um, takim byciem bold po angielsku i znowu nie wiem, jakie to jest słowo po polsku. Yy, nie wiem, <laughs> jak wiecie, to mi napiszcie tutaj. Nie przychodzi mi nic do głowy. I następna jeszcze ostatnia rzecz, to jest taka wskazówka, która może akurat Wam pomoże. Um, to jest to, że mały krok każdego jednego dnia da Ci duże rezultaty. Nie oczekujcie, że wskoczycie w jakiś projekt, czy to w budowę takiego biznesu, jak ja robię, czy nawet coś innego, czy ma-, macie jakiś fajny inny plan na siebie, a to nie oczekujcie, że po prostu wskoczycie i będziecie mieć od razu efekty i dużymi krokami <laughs> będziecie iść do tego swojego zamierzonego celu. Nie. Zazwyczaj to wygląda, że to są małe kroczki każdego jednego dnia, które coś robimy, a, które robimy, aby gdzieś dojść, dopiero doprowadzą cię do tego dużego rezultatu, który gdzieś tam jest, może w tyle twojej głowy, ale nie dowierzasz nawet, że, że możesz, ale gdzieś tam jest i który czeka na ciebie. Pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że ten live będzie taką inspiracją dla wielu osób, które, które może znalazły się w swoim, teraz w takim etapie w swoim życiu, że potrzebują zmian. Może jesteście na social media, może macie trzydzieści, czterdzieści lat, pięćdziesiąt może i tak czujecie, że kurde, co by zrobić w tym swoim życiu, no nie? Czas nam ucieka, dzieci może wyrosły i, i tak myślicie, co ja mogę zrobić ze sobą? Może macie właśnie swój własny biznes, może macie świetną pracę, może macie świetne zarobki, prawda? Ale zaczynasz sobie zdawać sprawę, że ty możesz więcej, że ty możesz więcej. Nie musisz się zatrzymywać na tych świetnych zarobkach, bo czego, czego nie rozwijać się bardziej, czego nie dołączyć dodatkowego źródła dochodu, który da ci dochód pasywny. Zobaczcie, czas i tak leci.
Ucieka czas. Te moje dzieciaki były małe. Ja byłam taka, taka młodziutka tam na tych zdjęciach. Taka młodziutka dziewczynka. Yy, ale a ten czas ucieka i, i naprawdę można tymi małymi kroczkami każdego jednego dnia wybudować coś wspaniałego na lata do przodu. A obiecuję Wam, jeżeli to by była, byłby networkmarketing, akurat w takim systemie pracy jak ja pracuję, jeżeli akurat tu chcielibyście się spełnić, jako, jako wybudowanie sobie dochodu pasywnego, czyli takiego, że zarabiasz kiedy śpisz nawet, to obiecuję Wam, że nudy nie ma. Jest to przygoda. Jest to, jest to, nie jest to żadne nagabywanie i namawianie i żadna piramida, jak pewnie większość z Was myśli. Nie, jest to przygoda, gdzie realizujesz siebie, gdzie popychasz siebie każdego jednego dnia do nowych rzeczy, których nie robiłaś. Dzięki temu stajesz się bardziej odważna, bardziej pewna siebie, dochodzi do tego, że zaczynasz pomagać innych i może nawet inspirować innych, co nawet byś nie pomyślała, że twoja osoba może akurat tego dokonać. Dochodzi dochód, który zarabiasz i w państwie, w którym pracujesz, ale też zaczynasz, zaczynasz budować i rozwijać się międzynarodowo i daje ci to też dochód z różnych krajów na świecie i tak naprawdę dostrzegasz, że wow, to jest wolność. Ja tu mogę wybudować wolność. Może nie przyjdzie to w trzy miesiące, a może nawet nie w trzy lata. Może zajmie ci to trochę dłużej, tak jak na przykład mi. Ale czy nie warto? Czy nie warto realizować siebie właśnie w czymś dodatkowym, takim dodatkowym projekcie, który, yy, który może yy, akurat będzie czymś, co polubisz? Dla osób, które słuchają mnie i, yy, i chciałyby zagłębić temat, mam nagranie. Ja bardzo chętnie dzielę się nagraniem, które przedstawia, jak my pracujemy. Jest czysto czarno na białym powiedziane, co potrzebujesz robić, e, patrząc na miesiąc, na czym polega ta nasza praca e, i od ciebie zależy, czy e, byłabyś takim czymś zainteresowana, czy też nie, ponieważ ten biznes będzie twój. Ja byłabym wsparciem, ale ten biznes będzie, będzie twój i ty będziesz potrzebowała wykonywać pewne rzeczy, żeby ten biznes wybudować. I, i to jest właśnie piękne, więc zapraszam prywatnie do mnie, jeżeli, jeżeli chcielibyście zobaczyć takie nagranie. Jeżeli nie, oczywiście nie ma problemu, nic się nie dzieje, to nie jest dla każdego, ale może akurat potrzebujesz, może akurat jesteś w takim momencie w swoim życiu, że potrzebujesz zmian, że potrzebujesz zrobić krok do przodu a, i, a, i spróbować czegoś nowego. Trzymajcie się, pa!